W okresie Świąt Bożego Narodzenia najważniejsze jest dla mnie wspólne przygotowanie tych świąt z rodziną.
No chyba to radość jest najważniejsza i to, że święta są takim dniem wyjątkowym, innym niż wszystkie pozostałe.
Odpoczynek, bo to jest ten czas, kiedy można pod koniec roku sobie odpocząć. I najważniejsze jest to, żebym spędzał czas z tymi osobami, z którymi chcę i które są dla mnie bliskie.
Przez to, że nie mieszkam z rodzicami już w domu, to zawsze staram się tak wygospodarować czas, żeby przyjechać. I u mnie to akurat jest tak, że wszyscy czekają, aż ja ubiorę choinkę. To jest dla mnie taki moment, gdzie jesteśmy wszyscy razem i odkładamy telefony, odkładamy wszystkie rzeczy na bok i po prostu celebrujemy ten moment, kiedy ja przyjeżdżam na chwilę do domu.
I fajnie, że jest taki moment, który nas gromadzi przy tym jednym stole i myślę, że to jest coś bardzo ważnego i e, ważne jest to, żeby nigdy tego nie zaniechać na rzecz całej tej komercji, e, czy też prezentów, które są świetną częścią tego i uwielbiam prezenty, ale żeby to nigdy nam nie przysłoniło tego, co jest najważniejsze.
Kiedy tylko tutaj przyszłam i zobaczyłam tą atmosferę, ten taki gwar świąteczny też, który zawsze w, tak mi się kojarzy, święta z, że tutaj ktoś, tu dzieci biegają, prezenty, zabawki, to tutaj to czuć.
Myślę, że jest to super inicjatywa i ja też bardzo lubię wychodzić do dzieciaków. Jeżeli mam okazję zrobić jakiś taki fajny gest dla drugiej osoby, to bardzo lubię to robić, więc bardzo fajna inicjatywa i cieszę się, że mogłem wziąć w tym udział.
No super, bo fajne, jest, fajne są święta, fajne jest obchodzenie właśnie tego czasu w gronie wielu osób.
Co pierwsze mi przychodzi na myśl, to dekorowanie pierników, co zresztą robimy, ale tak jest. Nawet jak u mnie w rodzinie nie było małych dzieci, bo teraz się pojawiają u cioci, u dziadzia i tak dalej, to i tak zawsze ja byłam odpowiedzialna za dekorowanie pierników. Ja mam taką artystyczną duszę trochę. I zawsze rodzice zostawiali mi takie rzeczy do zrobienia i kiedy przyjeżdżałam do domu, to było powiedziane choinka, pierniki.
W tym roku już ubrałem choinkę i w tym roku jest nietypowa, bo jest różowa. I pierwszy raz mam sztuczną choinkę.
Za całość, jeżeli chodzi o stronę wizualną, żona odpowiada i tam się nie wtrącam absolutnie.
Teraz drugie święta z rzędu u mnie w rodzinie ja będę gospodarzem Wigilii, aczkolwiek moje bycie gospodarzem ogranicza się w dużej mierze do udostępnienia miejsca, w którym moja mama rządzi. Także ja udostępniam kuchnię, mam świeżo zrobione, wykończone mieszkanko, więc świeża kuchnia, której za często nie używam, dlatego że na co dzień jem catering Pomelo, więc mało gotuję, ale jak przychodzą święta, to jest ta nieużywana, świeżutka kuchnia, do której wpuszczam moją mamę i moja mama wtedy tam rządzi. Ja ewentualnie nakrywam do stołu, coś tam pomagam, ale za dużo się nie mieszam.
W moim domu raczej są takie standardowe tradycje rodzinne. E, chyba nigdy się na moim stole nie doliczyłem dwunastu potraw, e, ale zawsze są takie potrawy, bez których sobie nie wyobrażam świąt, czyli u mnie to na przykład jest e, kluski z makiem, czyli kutia tak, tak zwana, i zawsze mówię co roku babci, e, że musi być na święta, nie wyobrażam sobie Wigilii bez e, tej potrawy robionej przez moją babcię.
Krokiety z kapustą i grzybami. To jest, to jest super i po jakimś czasie bardzo mocno doceniłem kompot z suszków.
Moja ulubiona świąteczna to jest ryba po grecku robiona przez moją mamę i pierogi. Kiedyś mojej babci, ale teraz już babci nie ma, więc y, ciocia, y, córka mojej babci, te pierogi teraz robi.
Ojejku, barszcz. Barszcz. Barszcz to jest coś, co mogłabym pić <laughs> codziennie. Barszcz mojej mamy akurat jest najlepszy, oczywiście cioci i tak dalej też, ale no to jest taki smak, jak niektórym się kojarzy rosół na przykład domowy, no to tutaj barszcz zawsze musi być, jest y, najlepszy po prostu. <laughs>
Oczywiście dzielenie się opłatkiem, e, wspólne jedzenie, później prezenty, e, śpiewanie kolęd, ale to, czy pasterka później, ale to są wszystko raczej takie standardowe elementy.
Mama dekorowała dom, przygotowywała, robiła już taki klimat świąteczny, a ja te takie dosłownie wisienki na torcie y, robiłam, czyli pierniki, choinka. <laughs>
To się wszystko zmienia, bo u nas święta były bardzo mocno celebrowane w momencie, kiedy jeszcze dziadkowie żyli, bo to właśnie do babci, do dziadka zjeżdżała się cała rodzina, naście osób i tam był stół taki, który był dosyć mocno zastawiony i się nawet do tego stopnia, że kiedyś się śmiałem, że nie wiedziałem do końca, co to znaczy postne jedzenie, bo mi się postne jedzenie nie kojarzyło z czymś, czego jest mało, tylko właśnie z jedzeniem w święta, a w święta stół zawsze się uginał.
Czuć taką wzajemną no, przyjaźń i szacunek do, do każdego po kolei. Dorośli z dziećmi, dzieci z dorosłymi pomagają sobie tutaj i widać faktycznie, że jest to inicjatywa, która pomaga dzieciakom i dzieciaki mogą poczuć się, jakby byli w domu rodzinnym.
Takie inicjatywy są bardzo potrzebne, są cudowne i mam nadzieję, że będziemy taką tradycję kultywować nie tylko od święta.